Czy warto kupić tunel foliowy? Jak dla mnie tunel służy do trzech rzeczy. Pierwsza rzecz to jest uprawa pomidorów, które znacznie lepiej udają się w tunelu niż w gruncie. Drugi powód, no to jest możliwość trzymania tam w zimie mrozoodpornych warzyw, na przykład takich jak roszponka, ale też dużo sałat, kapusta. Wytrzymuje lekkie mrozy. I trzecia sprawa to jest trzymanie w tunelu wiosną części rozsad. A to dlatego, że w tunelu one po prostu będą miały lepsze warunki. Tunel to są też obowiązki. Pierwszy z nich to jest podlewanie i w tunelu trzeba zarówno w sezonie podlewać, jak i poza sezonem, bo w zimie też w tunelu trzeba tą ziemię nawilżać, dlatego że jeżeli ona przeschnie, to później bardzo trudno będzie ją ponownie nawilżyć. Druga sprawa to jest ściąganie folii na zimę albo zrzucanie śniegu z konstrukcji tunelu. Mi osobiście dużo warzyw o wiele lepiej wychodzi w nieosłoniętym gruncie niż w tunelu.